Witam wszystkich tajemitonautów. Często pytacie w mailach o to, czy istnieją jakieś sposoby na podniesienie swojego statusu finansowego. Nieważne, czy średniowieczne zaklęcia, jakieś alchemiczne sposoby, czy też magiczne rytuały. Nie jest to nic, czego należy się wstydzić, czy też obawiać, bowiem z natury jesteśmy stworzeni po to, by żyć w dobrobycie. Na zachodzie pojawiło się wiele nagrań audio, które niby przynoszą ludziom bogactwo i uznanie. Owszem, przynoszą bogactwo, ale z pewnością tym, którzy te nagrania sprzedają. Dlatego też w celu zadośćuczynienia waszym prośbom postanowiliśmy przygotować film o tak zwanych prawach obfitości. Nie są to żadne wymyślone zaklęcia, lecz wiedza, której należyte stosowanie może odmienić wasze życie na lepsze. Pamiętać jednak należy, że nie ma tutaj nagłych zdarzeń, które już jutro zrobią z was bogaczy. Jeżeli sięgniecie pamięcią do niektórych odcinków naszych filmów, z pewnością przypomni się wam, iż wszystko musi mieć swój czas. Zasada uruchamiania manifestacji marzeń w świecie fizycznym trwa w zależności od skomplikowania, od 3, 9, 27 i tak dalej dni, tygodni lub miesięcy. Tak więc przechodząc do rzeczy. W ezoteryce istnieje 5 tak zwanych praw dobrobytu. Stosowanie ich zdecydowanie prowadzi do zmiany, a w cięższych przypadkach do znacznej poprawy finansów. Są to koncentracja zasobów własnej energii, tworzenie przestrzeni według prawa Merlina, dostosowanie działań do wibracji energii uniwersalnej, zachowania nastroju dobrobytu, bogactwa i obfitości, rozwijanie sztuki akceptacji. Stosowanie pierwszego prawa może być postrzegane przez otoczenie jako egoizm, ale z pewnością nim nie jest. To główna zasada polegająca na skupieniu własnej energii na sobie w identyczny sposób, jak szkło powiększające skupia promienie słoneczne. Jest to sztuka utrzymywania się na pierwszym miejscu, która odpowiada naturalnemu przepływowi energii we wszechświecie. Skupianie lub centrowanie energii na sobie to dosyć trudna umiejętność, która wpływa na wiele dziedzin waszego życia. Ci, którzy działają samolubnie, stawiają się na początku przepływu energii i odcinają od siebie wszystkich innych. Ci natomiast, którzy koncentrują, ogniskują swoją energię, umieszczają ją na początku przepływu energii, by mieć więcej możliwości wykonywania swojej pracy. Dlatego pierwsze i zasadnicze prawo nie ma nic wspólnego z egoizmem. Zazwyczaj większość ludzi na początku jest zdezorientowana tą koncepcją, ale jest ona niezbędna do stworzenia obfitości i na spokojnie można ją przeanalizować, zrozumieć i zastosować.
Kiedy człowiek zaczyna coś tworzyć, punkt początkowy energii określa punkt percepcji, z którego tworzone dzieło będzie oglądane. Jeśli twórca jakiegoś dzieła lub zamierzenia nie postawi się na początku przepływu energii, jego dzieło lub zamierzenie od początku będzie zepsute, będzie źle działało i nie przyniesie zamierzonych rezultatów. Jak to wygląda w praktyce? Przykładowo weźmy lot samolotem. We wszystkich liniach lotniczych przed rozpoczęciem lotu dozwolony jest krótki czas, aby załoga samolotu poinformowała Was o zasadach bezpieczeństwa. Informują, gdzie się udać w razie awarii, jak zapiąć pasy bezpieczeństwa i tak dalej. Informują też o maskach tlenowych, iż w przypadku gwałtownego spadku ciśnienia w samolocie maski tlenowe wypadają automatycznie. Dalej informują, że jeżeli latasz samolotem z kimś, kto potrzebuje pomocy, najpierw musisz założyć maskę tlenową. To bardzo dobry przykład stawiania się na pierwszym miejscu w przepływie energii, która niesie ze sobą jakieś wydarzenie. Spece w liniach lotniczych wiedzą z doświadczenia, że dana osoba może pomóc komuś innemu tylko wtedy, gdy sama się o siebie zatroszczy, będzie sprawna do działania. Wielcy mistrzowie duchowi często wspominają na swoich wykładach, że w wyższych wibracjach nowej planety Ziemia akt ofiarny nie zawsze działa tak jak w niższych wibracjach, gdyż dar ofiarowany przez ofiarę niesie ze sobą energetyczną nić odzwierciedlającą ciężar całej tej ofiary. Dlatego choćby jakiekolwiek prezenty należy przynosić swobodnie, bezwarunkowo i bez poświęceń. W tym przypadku, kiedy stosuje się pierwszą zasadę dobrobytu, zarówno dawca, jak i biorca korzystają z tego. Tak nauczają mistrzowie duchowi, odwołując się do słów, iż niemożliwe jest podlewanie innej, jeśli twoja miska jest pusta. Stosując pierwszą zasadę obfitości, należy odważyć się postawić na pierwszym miejscu i przygotować się na doświadczenie prawdziwej obfitości. W sferze obfitości oznacza to, że najpierw płacisz sobie. Bezwzględnie należy pamiętać, że obfitość występuje wtedy, gdy zarabia się więcej niż na utrzymanie. Należy zrobić coś dla siebie, gdy tylko uzyska się jakiś dochód. Odłożyć na bok pieniądze lub wydać je na siebie w jakikolwiek sposób, ale też nie wszystkie, bowiem wystarczy jakaś część. Zdolność do odniesienia się do siebie może określić, w jakim stopniu człowiek może nauczyć się dalszych praw obfitości.
Kiedy stosuje się już pierwszą zasadę, czas na wprowadzenie drugiej. Należy stworzyć przestrzeń, która przyciągnie obfitość. Powstaje ona w momencie, gdy coś udostępniamy. Zawsze należy pamiętać, że energia jest energią tylko w ruchu. Kiedy stworzy się przestrzeń dla przepływu energii, wtedy aktywują się prawa energii uniwersalnej. W trakcie tworzenia przestrzeni energia uniwersalna automatycznie ją wypełnia. Czym jest przestrzeń do działania? W sumie jest to coś, co tworzymy sami w odpowiedni sposób. Łatwo to zrozumieć. Istnieją dwa główne rodzaje przestrzeni, które można stworzyć. Pierwsza z nich to przestrzeń eteryczna i jej tworzenie zapewnia dziesięciokrotny powrót. Przykładowo, każdy prezent tworzy przestrzeń w czasie o określonej dobrobytem wibracji. Ta przestrzeń wypełniona wibracją wzrośnie, powracając do tego, kto ją stworzył. Jest to podstawa dziesięciokrotnego powiększenia. Pomoże nam to zrozumieć stare przysłowie, które mówi, że kiedy przynosimy prezent z serca, zwraca się on nam dziesięciokrotnie. Kiedy przynosimy dar swobodnie, bez żadnych warunków, to oczyszczamy w ten sposób tworzoną przestrzeń eteryczną na przyszłość po to, aby takie prezenty od serca wróciły do nas. Pamiętać tutaj należy, że pieniądze są tylko odbiciem energii, a nie jej formą. W związku z tym prezenty gotówkowe są najbardziej korzystne, gdy są darem obfitości. Przyjmując tę obfitość, dzieląc się nią z innymi, tworzy się jeszcze większą przestrzeń dla jeszcze większej obfitości. Kiedy zgodnie ze swoimi przekonaniami przynosi się dobro, to tworzy się wokół siebie przestrzeń dla przepływu energii o odpowiedniej wibracji odpowiedzialnej za obfitość. Ponieważ przestrzeń, którą w ten sposób się tworzy, powstaje w eterze, nie ma ograniczeń co do ilości, która powróci i wypełni tę przestrzeń. Dlatego też prezenty czy też dary przyniesione bezwarunkowo zostaną zwrócone dziesięciokrotnie lub nawet więcej. To naprawdę doskonała inwestycja. Istnieją jeszcze inne skuteczne sposoby tworzenia przestrzeni do spełnienia. Można stworzyć tak zwaną przestrzeń fizyczną. Jest to bardzo proste działanie i wielu ludziom może się kojarzyć z planowaniem. Zasada jest prosta. Jeśli chcesz mieć więcej ubrań, zacznij robić miejsce dla swojej garderoby. Jeśli chcesz mieć nowy samochód, zwolnij miejsce w garażu. Twoje działania w świecie fizycznym mogą wytworzyć przestrzeń, która przyciąga efekty wizualne.
Zwolnienie miejsca na nowe rzeczy będzie działać na korzyść tworzenia obfitości. Zwrot w tym przypadku następuje w relacji 1 do 1. Istnieją jednak działania, które mogą zmienić, a nawet zwiększyć charakterystykę powrotu, nieodłącznie związaną z fizyczną przestrzenią. Dokonuje się tego poprzez działanie obfitości praktykowane zgodnie z prawem Merlina. Jak głoszą stare podania, w czasach dominowania zamku Camelot, król Artur miał sen, w którym zobaczył, że konieczne jest stworzenie kraju, w którym każdy będzie mógł żyć w harmonii i sile. W czasach panowania króla Artura stworzenie takiego kraju nie było łatwe. Wymagane było pokonanie wielu przeszkód. Zaczęto więc zmieniać system przekonań ludzi tak, aby wprowadzić w ich duszę poczucie, że jest możliwa realizacja przedsięwzięcia króla Artura. Jednak odkryto, że wielu ludzi wierzyło w brak powodzenia i bardzo trudno było zmienić ich podejście do sprawy. Początkowo Artur zaczął tworzyć zwyczaje i prawa mające na celu zmianę serc i umysłów, aby przygotować je na przyjęcie obfitości. Dobry król wiedział, że nie można stworzyć obfitości dla wszystkich w królestwie eterycznym. Dlatego próbował ją stworzyć w świecie fizycznym, wprowadzając nowe prawa i zwyczaje. Kiedy Artur odkrył, że prawa i zwyczaje nie działają, doznał największego rozczarowania w swoim życiu. Po pewnym czasie król wezwał swojego przyjaciela i mentora Merlina, by poprosić go o radę. Kiedy Artur mówił o swoim rozczarowaniu, Merlin cicho zachichotał. Cóż jest takiego zabawnego? Artur był oburzony. Drogi Arturze, odpowiedział Merlin, jak sam dobrze wiesz, wyciągnąłeś miecz z kamienia tylko dlatego, że twoje działania odzwierciedlały czystość twojego serca. To twoje własne działania stworzyły dla ciebie obfitość. Jednak w swojej szczerej próbie stworzenia obfitości dla mieszkańców Camelot mimowolnie pozbawiliście ludzi możliwości doświadczania obfitości w wyniku ich własnych działań. Obfitości nie można nikomu przekazać. Można ją stworzyć tylko w sobie poprzez wyrażenie obfitości. Spędzili dużo czasu na rozmowach i po pewnym czasie Merlin zaproponował proste rozwiązanie. Ta decyzja mocno zakorzeniła się w historii. Mieszkańcy Camelot z miłością nazywali ją potem prawem Merlina. Prawo Merlina stwierdza, że obfitość jest tworzona przez manifestację obfitości. Zatem należy przypływ obfitości rozpocząć od dawania i obserwacji, jak szybko rozprzestrzeni się w formie przyjmowania. Jeśli chcesz, aby twoje transakcje zakończyły się powodzeniem po zawarciu umowy i wyrażeniu zgody przez wszystkie strony, znajdź sposób, aby zapłacić nieco więcej niż wcześniej uzgodniono.
Prawo Merlina wywołuje szereg zdarzeń, które powodują nadmierny przepływ energii. W całej historii zdarzeń dobroczynności można zauważyć, jak działa prawo Merlina. Pochodzenie i przyjęcie dziesięciny jest jego przykładem. Kiedyś opowiadano jeszcze pewną historię, jak to uczeń piekarza dostał w nagrodę za pomoc przy ciężkiej pracy 13 zamiast obiecanych 12 bułek. W dosyć krótkim czasie handel piekarzowi wzrósł tak, że mógł już mówić o nadmiarze obfitości. Stosując drugą zasadę w każdej transakcji po jej zakończeniu należy znaleźć sposób, aby dać trochę więcej. Zapamiętać należy, że prawo Merlina jest praktyką prawdziwej obfitości, ponieważ jest wyrazem nadmiaru w życiu. Przyjęcie idei prawdziwej obfitości i jej praktyczne zastosowanie w życiu codziennym automatycznie tworzy przestrzeń, która przyczyni się do tego samego nadmiaru i obfitości w osobistej rzeczywistości człowieka. Trzecie prawo obfitości to prawo energii uniwersalnej, która przenika całą przestrzeń dookoła nas. Jest to energia, która istnieje w całkowitej próżni. Istnieje nawet wtedy, gdy zanikają wszystkie inne energie. Jest to energia kreatywności posiadająca nadnaturalny boski charakter. Cel i ruch tej energii wiąże się z fuzją. Energia uniwersalna ma jeden cel, a mianowicie łączyć to, co zostało zerwane. W piątym wymiarze wszystko to, co sprzeciwia się energii uniwersalnej, spotyka się z natychmiastowym oporem, a wszystko to, co ją popiera, znajduje wsparcie. W przestrzeni, w której nie istnieją inne energie, proces łączenia się opisuje jedna prosta zasada. Każda akcja ma swoją własną reakcję. Stosując 5 praw obfitości w życiu codziennym, warto rozważyć wszystkie swoje działania na tle energii uniwersalnej. W przyszłości wielkie korporacje i malutkie firmy będą stosowały działania w strumieniu energii uniwersalnej, zapewniając sobie w ten sposób bezwzględne powodzenie. Należy zastosować tę zasadę do siebie jako osoby i obserwować wyniki. Kolejna czwarta zasada polega na utrzymaniu zdobytej już obfitości. Trzeba się do niej przekonać, zrozumieć, dostroić i utrzymać taki nastrój za wszelką cenę we wszystkim, co się robi. Gdziekolwiek to możliwe, należy otaczać się ludźmi, którzy mogą być dobrym przykładem życia pełnej obfitości. Należy traktować siebie z szacunkiem, ponieważ w ten sposób definiuje się swoją rzeczywistość jako obfitą.
Pamiętać też należy, że już zawsze ma się więcej niż jest potrzebne, a następnie można wybrać, ile się chce doświadczyć, wydając nadwyżkę. Kiedy na świecie jest dostatek, obfitość staje się dostępna dla wszystkich, ponieważ obfitość jest strumieniem podążającym drogą energii uniwersalnej. Wyobraźcie sobie, że na stole jest 5 monet. Złudzenie niewystarczalności sprawia, że wierzysz, że jeśli weźmiesz jedną monetę, reszta ludzi będzie miała tylko 4. Dobrzy ekonomiści wiedzą, że jeśli 5 monet wprawi się w ruch, efekt będzie taki sam, jak gdyby było ich 12. Kiedy wreszcie nadejdzie obfitość, rozprzestrzeni się ona w takim stopniu, w jakim pozwalasz jej płynąć w swoim życiu. Chcesz strumyk obfitości? Będziesz miał strumyk. Chcesz rzekę? Będzie rzeka. Chcesz wodospad? Będzie wodospad obfitości. To jest istota akceptacji, czyli piątej zasady. Większość ludzi jest już dobrze obeznana z tym, jak stworzyć przepływ obfitości dzięki energii, ale mają trudności z zaakceptowaniem owej obfitości, kiedy do nich wraca. Ci ludzie, którzy odnoszą sukcesy, są zazwyczaj biegli w sztuce wdzięcznej akceptacji. Najpierw trzeba się nauczyć, jak prawidłowo obdarować komplementami i drobnymi upominkami, pamiętając, że jeśli daje się coś z serca, zostaje to pomnożone dziesięciokrotnie. Ilekroć coś pojawi się w życiu człowieka, należy się zmusić, aby znaleźć najbardziej elegancki sposób na zaakceptowanie tego. Ostatecznie to człowiek decyduje o swojej wartości. A podnosi się ową wartość poprzez ćwiczenie sztuki wdzięcznej akceptacji polegającej na odwdzięczeniu się i odważeniu się poprawienia jakości swojego życia we wszystkich dziedzinach. Stosując te 5 zasad, z pewnością osiągnąć można długotrwały sukces i radość z życia. Decyzja należy do każdego z osobna, gdyż to sami ludzie kreują swoją przyszłość mimo tego, że są różne naciski przez pewne grupy społeczne na to, aby to nam kreować przyszłość, jaką wymyśliła sobie owa grupa. Prawdziwa wolność polega na samodzielnym kreowaniu swojej przyszłości. Ale czy jesteśmy w stanie to zrozumieć? Rodzą się wątpliwości w tym temacie, kiedy raz po raz, co 4 lata ulegamy politycznej demagogii, jak zahipnotyzowani oddajemy kreowanie swojego życia w obce ręce, którym tak jak nam zależy tylko na skoncentrowaniu naszej energii według pierwszego prawa i czerpania dzięki nam z obfitości.